Ô Betlyjce i małym hundzie. Jak wiecie, starom sie wszandzie propagować moja godka ślōnska. Beztōż dzisiej wōm porozprawiōm ô tym, co sie zdarzyło w sōmsiednij wsi pora lŏt nazŏd. We tyj wsi, ô kerej mōwia, ludzie fest przają Pōnbōczkowi, a ich wiara je silno, jak gruby strōm. Wszandzie zadbali ô kapliczki, krziże, kaj ftoś fto dbo ô świeże blumy, kaj każdo figura Nojświyntszyj Panienki je zadbano i czczōno. Ôroz nagle jedyn młody karlus pomyśloł, że postawi srogo betlyjka, już, a że niedługo miały być święta Bożego Narodzynia. Jak pomyślił, tak zrobił, pośrodku wsi stanyła nowo kōnstrukcyjo. Było wszystko. Świynto Rodzina, żłōbek, ejzle, bydło i we wszystko jak we Piśmie Świyntym. Żłōbek wyścielono siankiym. Ftoś fundnōł figurka Dzieciōntka, ftoś fundnōł lampki, a jedyn chop kupił super jasno byrna, kero blendowała genau na Dzieciōntko. Figura Dzieciōntka była skludzano na noc, a rano przynoszono, coby żodyn jej niy wziōn ani niy skludził. Mały hunt, choby agent James Bond zero zero siedem. Niedaleko Betlyjki na gospodarstwie mieszkoł mały hunt. Ôn bōł fest rojber i szkōdnik, co chwila pitoł z gospodarstwa. Gospodarz co chwila żar gańba i ôdbiyroł pierōna z roztōmajtych miejsc, kaj go chycili. Hunt bōł richtig choby agent rządowy. Roz sie zrobił srogo dziura, tak rył łapskami, że wyloz. Inkszym razem przełożył sie sztachety we starym płocie. A roz to zrobił gańba na cało wieś. Jak żech wspominała, figurka Dzieciōntka była skludzano na noc, a rano sōmsiŏd, kej szoł na szychta do huty, dowoł jōm do żłōbka. Wczas rano sōmsiad idzie z figurkōm Dzieciōntka, z należnōm czciōm niesie lekuchno, coby sie nic ni drab nie, nie zdarzyło. I nagle drap zapōmnioł na dychaniu. W betlyjce, na sianku, podświetlony srogōm byrnōm, leżoł na plecach mały hunt gospodorza z sōmsiedztwa i społ choby mały bajtel. Chop zaczōł wyzywać na niego: „Ty pierōnie!” Larmo sie narobiło, sōmsiedzi powyskakiwali na dwór w nocnych ôbleczyniach, bo chop sie tak dar, a że wszyscy myśleli, że coś gore i trzeba wołać fojermanōw. Hundzik zaś ôbudził sie skiż tego larma i pitnōł do dōm, z kerego uciek. Gospodarz sie fest wnerwił i ludzie we wsi wszyscy cołkie świynta na niego patrzyli we kościele krziwo, a farŏrz tyż patrzył z wyrzutem. Po świyntach w sklepie gospodŏrz kupił siatka, wkopoł pōł metra podziemia i hunt już niy mioł nikaj pitnōńć. Richtig fajne opowiadanie usłyszała i zredagowała Johanka.